Ile tak naprawdę implantów możemy wszczepić jednocześnie w trakcie jednej wizyty? Tak naprawdę nie ma takich ograniczeń. Tak jak tu widzicie na tym zdjęciu u pacjenta, na jednej wizycie wszczepiliśmy pięć implantów, cztery implanty w łuku dolnym, jeden w łuku górnym. Ja jestem generalnie zwolennikiem takiego rozwiązania. Jeśli już mamy zaplanowane kilka implantów u pacjenta, żeby to robić na jednym zabiegu, często gęsto wtedy mamy no tak naprawdę jedno gojenie w tym samym czasie, implanty są gotowe do obciążenia po tym samym okresie. No dodatkowo jeszcze, jeśli jest na przykład potrzebna antybiotykoterapia, to mamy takie gojenie przy jednym antybiotyku, nie musimy męczyć żołądka i naszych jelit e, kilkakrotnym e, leczeniem antybiotykiem. No wszystkie tego typu rzeczy, leki przeciwbólowe i tak dalej. Jest to zdecydowanie mniejsze obciążenie. Jeśli chodzi o ból, e, bólu nie ma, no bo wszystko jest oczywiście w znieczuleniu e, i naprawdę pacjenci, którzy przychodzą na takie zabiegi, e, zazwyczaj są gdzieś tam doczytani z internetu, są przerażeni albo znajomi opowiadają jakieś różne kocopoły, <laughs> ale, ale generalnie naprawdę nie jest to źle. Jak przychodzą już po dwóch tygodniach na, na kontrolę, żeby ściągnąć szwy, no to są zachwyceni i często gęsto mają dalej pełno, pełne pudełko leków przeciwbólowych, bo po prostu ich nie używali.